Dzień dobry, mam 25 lat. Słuchajcie, jeśli jesteście stałymi bywalcami tego kanału, to wiecie, że tutaj najczęściej rozmawiamy o książkach, a drugim najczęściej poruszanym tematem jest jakość dźwięku w moich filmach. Tak, I'm just a baby, ja się nie znam na tych sprawach, chociaż pewnie powinnam. I zawsze biorę sobie do serca wasze rady. I ostatnio ktoś napisał, żebym odstawiła te wszystkie gówniane mikrofoniki, tylko w ogóle nagrała bez żadnego i dźwięk powinien być ok. Więc sprawdzam, zobaczymy.
12 seconds later.
To nie była najlepsza rada. Mój gówniany mikrofonik robi już trochę lepszy efekt. Nieważne. Wiem, że ten film i tak nie będzie miał tyle wyświetleń, ile zwykle, bo let's be honest, jesteśmy tutaj wszyscy trochę dramiarzami, a ja dzisiaj chcę z wami porozmawiać o najważniejszych książkach mojego życia. To nie znaczy, że będzie to jakiś poważny film, bo są różne książki, które są dla mnie ważne z różnych względów. Nie wszystkie są jakieś ciężkie czy jakieś bardzo ambitne, po prostu to jest coś, co ma dla mnie jakieś znaczenie. I tak ten film jest taką laurką dla samej siebie, dlatego że w momencie publikacji obchodzę 25. urodziny, świętuję je aktualnie w Krakowie na targach, jest super, tak myślę, pewnie jestem przebodźcowana. No ale ja lubię czasem się tak zatrzymać i tak docenić różne rzeczy, tak mieć refleksję na temat przeszłości, więc przygotowałam 10 książek, o których chcę Wam dzisiaj opowiedzieć, które w mniejszym lub większym stopniu są dla mnie ważne. Nie wiem, dlaczego powiedziałam też, że w mniejszym stopniu one są dla mnie wszystkie ważne. Dlatego, że w pierwszej kolejności ten film to w ogóle miało być 25 książek na 25 urodziny, ale stwierdziłam, że 25 książek to jest bardzo dużo i poleciłabym Wam też takie książki, które nie są dla mnie jakieś takie, nie są takie bardzo bliskie mojemu sercu. Wiecie, o co chodzi? A ja chcę tylko powiedzieć o tych, które są tak absolutnie najbliższe. Więc bez przedłużania lecimy. Myślę, że zaczniemy sobie od jak najlżejszej tematyki i pójdziemy coraz tak bardziej ciężej. Mając na myśli lekką tematykę, chciałabym zacząć od kryminałów, bo to jest mój ulubiony rodzaj literacki, gatunek. Najczęściej czytam kryminały i thrillery. Moim ulubionym wydawnictwem jest Czwarta Strona i Czwarta Strona wydaje moją ukochaną Fredę McFadden. Fredę McFadden możecie znać z takiej bardzo głośnej książki Pomoc domowa. Ona robi furorę i w ogóle będzie ekranizacja i w rolę Millie wcieli się Sydney Sweeney. Nie mogę się doczekać. I to jest bardzo niepopularna opinia, ale moją ulubioną książką Fridy nie jest Pomoc domowa. Nikt z moich znajomych z Bookstagrama się ze mną nie zgadza. Moją ulubioną książką jest Skazany. O mój Boże! To jest tak, że ja Fridę czytam całą w oryginale, kupuję jej książki na Amazonie, czytam po angielsku. Mam to szczęście, że znam angielski, że mogę ją czytać, zanim ukaże się w Polsce. Teraz w ogóle przyszła do mnie też dobra koleżanka, która w oryginale nosi tytuł po prostu The Coworker. Świetna książka, teraz ma premierę 23.
Czyli dokładnie w dzień, w który to nagrywam. Ale Skazany, co to była za książka? Wydaje mi się, że chyba trochę za bardzo podobają mi się klimaty więzienia w literaturze. Kto wie, ten wie. Ta kobieta, główna bohaterka, Brooke, zaczyna pracę w więzieniu jako pielęgniarka i jej pracodawcy nie wiedzą, przemilczała ten fakt, że w tym więzieniu na dożywocie jest skazany Shane Nelson, który był jej chłopakiem w liceum i przez jej zeznania Shane Nelson trafił na to dożywocie. A tu będzie się z nim musiała spotykać. I to jest tak ciekawe, to jest tak ciekawa książka, jej się nie da się od niej oderwać, bo w ogóle Freida McFadden ma taki styl pisania, że każdy rozdział kończy się cliffhangerem. I myślę, że na mnie takie wrażenie zrobiła ta książka, dlatego że ja nie byłam pewna w którymś momencie, czy ja czytam jakiś romans, czy ja serio czytam kryminał, czy to mnie zaraz weźmie z zaskoczenia, czy co. Oczywiście, że mnie wzięło z zaskoczenia, ale nie w taki sposób, w jaki myślałam. Nie chodzi o sam plot twist, bo dużo osób ma do Fridy taki problem, że ona te plot twisty robi takie totalnie od czapy, <laughs> tak się mówi kulturalnie. Jej plot twisty to jest czasem najbardziej niewiarygodny shit, ale jeśli <laughs> już przepadniecie dla jej stylu pisania, to to nie ma znaczenia, bo to, jak się czujecie przez całą książkę, to jest coś. Dalej, widzicie za mną niewyostrzoną Cobenową serię o Myronie i Winnie. O Jezu, to są moje comfort książki. I w ogóle w kontekście Cobena chciałabym z wami poruszyć temat kiedyś, może niekoniecznie dzisiaj, ograniczeń wiekowych w książkach, bo ja doskonale wiem, jakie ja czytałam książki, jak byłam dzieckiem i wiem, jakie książki czytały moje koleżanki i no to jest ciekawe, nie wiem. Mój pierwszy horror, jaki przeczytałam, to byli Drapieżcy Grahama Mastertona. Po polsku nie wiem, czy się czyta też Graham, powiedzmy, że jest jak jest. I ten horror zrobił na mnie tak ogromne wrażenie. Problem jedynie jest w tym, że... Znaczy problem jest w tym, że to jest horror, a ja byłam dzieckiem, ale większy problem polega na tym, że tam był taki motyw, już to pamiętam jak przez mgłę, ale chodziło o to, że jakiś potwór musiał spłodzić trzy dzieci, trójkę dzieci. Z krwi, z czegoś tam jeszcze, no i w taki sposób, w jaki się normalnie płodzi dzieci. I to było bardzo szczegółowo opisane. <clears throat> Ja miałam jakieś 12 lat. A potem jak miałam 13 lat, to odkryłam Cobena. Swoją drogą poleciła mi go pani polonistka w gimnazjum. Kocham całym sercem tą kobietę, była super, ale to nie jest do końca prawda, nie całym sercem, bo pamiętam, jak mi powiedziała, jak jej powiedziałam, że chcę być dziennikarką, że nie, to jest nie taki zawód, co ty, wyleczysz się z tego. I wiesz co, jestem teraz dziennikarką. Ale oprócz tego cudowna kobieta, do rany przyłóż, bardzo dużo pasji do tego, co robię, we mnie zaszczepiła. Anyway, przepraszam za chaos w mojej głowie. Nie mam czasu dzisiaj nagrywać tego filmu, ale nie mam też czasu do końca tygodnia. Jestem w stresie. Mój stres dostaje stresu.
Zmierzam do tego, że w kryminałach często są poruszane bardzo ciężkie tematy, to znaczy oprócz zbrodni, zbrodni w sensie morderstw, to rzecz jasna, no nieraz są wykorzystywania S, przemoc jest w każdej książce jest jakaś bijatyka czy coś. No to czy dzieci powinny czytać takie książki? Pewnie nie, ale się czytało. Wtedy tak jakoś nie było na to nagonki, teraz jest. W sumie to dobrze, że się ludzie otwierają na ten temat, no nie? Że sprawdzają, co dzieci czytają. Potem na przykład w wieku 14 lat odkryłam serię After, która jest chyba opisem najbardziej toksycznej relacji, jaka istnieje. Swoją drogą, czy wy widzieliście, jak autorka serii After się zmieniła? To jest ona w 2019, a to jest ona teraz. Ale ja nie o tym. Okej. I After nie jest częścią książek, które są dla mnie ważne. To była taka dygresja, nie wiadomo o czym, z dupy. A, stres dostaje stresu. W każdym razie ja Cobena, serię o Myronie pokochałam, kiedy ona była jeszcze taka. Te wszystkie książki są takie już dotknięte czasem, że tak powiem brzydko. Chciałam powiedzieć brudne w pierwszej wersji, ale przede wszystkim tak zobaczcie teraz, jakie one miały paskudne te okładki. Bez urazy Albatros, ale co to jest? To jest auto, które jedzie i światła rozświetlają przestrzeń wokół. Ale to wygląda obrzydliwie, paskudnie, beznadziejnie. A teraz patrzcie, patrzcie, jaka jest teraz okładka. Przepiękna. I to ma sens, bo tutaj jest ta główna zagadka tutaj dotyczy golfisty, ale też tutaj zgłębiamy bardzo życie Wina. A Win jest takim bogaczem, pasjonatem golfa i w ogóle takim złotym dzieckiem. To chyba nie jest dobre określenie, bo jest też psychopatą. Anyway, seria o Myronie i Winie jest dla mnie szalenie ważna, dlatego że to zaszczepiło we mnie miłość do czytania. To była dokładnie ta seria, która sprawiła, że pokochałam czytać, spędzałam całe wakacje czytając. Okej. I potem robiłam reread tej książki w najgorszym momencie mojego życia, o którym z jakiegoś powodu czuję się komfortowo <laughs> rozmawiając tylko na YouTubie. Jeśli obserwują mnie ludzie gdziekolwiek indziej, to tam nie ma na ten temat informacji, a wam już to mówiłam parę razy. Miałam taki czas w życiu, gdzie bardzo źle było z moją psychiką, tak, no, takie miałam naprawdę bardzo poważne problemy. I wtedy właśnie, kiedy nie wychodziłam w ogóle z domu, robiłam znowu reread tych książek i odnajduję w nich taki komfort. Myślę, że gdybym miała powiedzieć tak w 100% nazwać jakąś książkę komfort lekturą, no to powiedziałabym to właśnie o tych. Chociaż teraz robię znowu reread, jako 25-letnia już kobieta od dzisiaj. I troszeczkę mam zgrzyt, jeśli chodzi o to, w jaki sposób Coben opisuje kobiety. Wiecie, no na każdym etapie życia mi też się trochę zmienia myślenie, no nie? I on Każda kobieta w jego, w każdym razie w Bez skrupułów w pierwszej części, każda kobieta jest opisywana tak bardzo seksualnie. Każda jest szalenie piękna i to jest jej główna cecha charakteru. Kiedy nasz bohater Myron, 30-letni, poszedł rozmawiać z ponad 50-letnią kobietą, która jest żoną jakiegoś dziekana, to i tak zwrócił uwagę na to, jaka ona jest seksowna. To było takie trochę icky, ale jeśli czytam tę książkę dla zagadki kryminalnej, no to mogę przełknąć to. Mogę przełknąć. Te dwie książki Remigiusza Mroza. Ja nigdy bym nie pomyślała, że Remigiusz Mróz stanie się dla mnie tak ważnym autorem. To była jego pierwsza książka, jaką w życiu przeczytałam. Inne tonacje ciszy. Nie, nic nie czytam od Mroza. Każdy, nawet spoza fanów literatury, zna to nazwisko. No, Remigiusz Mróz to tyle tych książek wydaje, jest niesamowity, jest najbardziej poczytnym pisarzem w Polsce od jakichś 3 lat chyba, nie? Poprawcie mnie, jeśli się mylę, wydaje mi się, że rankingi tak wykazują. No, odniósł ogromny sukces. I jeśli unikacie Mroza tylko dlatego, że wydaje wam się, że jest przereklamowany, to zmieńcie to. On ma naprawdę fajny styl pisania. No ja przeczytam póki co 4 jego książki, ale zauważyłam właśnie ten wzór, że on bardzo stawia na nawiązania do popkultury i jako, że te książki są wydawane dosyć na świeżo, on je pisze, one są szybko wydawane, no to te jego nawiązania też są bardzo bieżące, bardzo świeże. W Paderbornie albo w Langerze, które tam stoją, nawiązał w ogóle do afery YouTube'owej, wiadomo jakiej. To byłam bardzo zdziwiona, jak to zobaczyłam. Do rodziny Monet nieraz nawiązuje, co jest grane. No ale te książki są dla mnie wyjątkowo ważne, nie tylko ze względu na to, że odkryłam tego autora, ale ze względu na to, że parę osób na Bookstagramie już mi napisało, że im się kojarzy z tą książką, że jak widzą tę książkę, to myślą o mnie. Mimo że ja nie objęłam jej patronatem, zresztą Remigiusz Mróz chyba nie ma patronatów, bo <laughs> czy on potrzebuje patronów, ale no bardzo lubię te książki. Do tej miałam okazję wyświetlać się na reklamie na <laughs> przystanku autobusowym w Warszawie. To było też bardzo miłe, fajnie było brać udział w promocji książki. Świetne są, to są takie bardziej młodzieżowe kryminały. Jest Aspen, która budzi się ze śpiączki i nic nie pamięta i po prostu razem z chłopakiem, który z jakiegoś powodu siedzi u jej boku, którego ona totalnie nie zna, no próbują odkryć pewną zagadkę, która jest korzystna dla niego, ale jednocześnie Aspen próbuje odkryć swoją przeszłość. To mówię o pierwszej części. O drugiej części nie da się powiedzieć nic bez zaspoilerowania pierwszej, ale druga jest znacznie lepsza w moim odczuciu.
Obie są dla mnie ważne, druga jest lepsza i w ogóle są prześliczne. Lecimy dalej, Nie pozwól jej zostać. Pozostajemy w klimatach kryminały, thrillery, to jest już chyba ostatnia z tej kategorii. Nie będę Wam kłamać, jak dostałam propozycję patronatu od Czwartej Strony, mojego ulubionego wydawnictwa, to troszeczkę mnie zamroczyło z ekscytacji. Uwielbiam to wydawnictwo, uwielbiam ten rodzaj literacki, gatunek, znaczy się, czemu ciągle mówię źle? No więc bardzo chętnie sobie to przeczytałam z myślą pod patronat. Właściwie to tutaj jest napisane matronat, nie? Zgodnie z zaimkami. To jest swoją drogą bardzo miłe, że wydawnictwo zwraca uwagę na takie rzeczy. Ja nie mam problemu mówić tak czy tak, ale to jest miłe. Miałam przyjemność do tej książki napisać parę słów. O, nie mogę Wam tego tak pokazać, bo to pokazuje ostatnią stronę tekstu. W każdym razie ta książka była bardzo głośna na zagranicznym TikToku, zanim przyszła do Polski. Ludzie ją polecali jako taką książkę na zasadzie, co tu się właśnie odwaliło. I ja mam dokładnie takie same przemyślenia. Klimat był niesamowity. Ona wyszła w lipcu, ale ja bym ją polecała czytać właśnie tak bardziej na jesień, bo tu jest tak, jest dom, jest idealna rodzina, mężczyzna jest bardzo bogaty, ma dom na przedmieściach, ma tak jakby drugą żonę, w sensie jedna nie żyje i zaczął być z drugą żoną, z tą żoną mają dziecko małe, jest cudownie i nagle odzywa się do niego jego córka z poprzedniego małżeństwa. I ta córka jest takim diabłem wcielonym, tak się wydaje czytelnikom. Ona przyjeżdża, my widzimy tak jakby wszystko przeżywamy razem z główną bohaterką, z tą żoną tego Richarda. I to dziecko, znaczy ta nastolatka przyjeżdża, Chloe, tak myślę, tak, Chloe przyjeżdża i do tego ojca jest aniołkiem, a jak tylko zostaje sam na sam z Joan, to jest okropna. I klimat jest świetny, to samo to, że to jest idealny dom, który zamienia się nagle w miejsce, w którym nie czujecie się bezpiecznie i to jest takie bardzo realne uczucie. Ja to czytałam, kiedy byłam sama w domu, bo wszyscy domownicy wyjechali na wakacje i damn, to dosłownie tak jest. Siedzisz u siebie w domu w swojej bezpiecznej przestrzeni i nie czujesz się w niej dobrze. Jak umiecie tak sympatyzować z bohaterami, to będziecie mieć problem z czytaniem tej książki. Będziecie czuć niepokój. Ale to, co jest najbardziej ciekawe, nigdy w życiu nie czytałam takiej książki, to jest właśnie to, że wszyscy bohaterowie was frustrują. I to działa. Nie wiem, jak to powiedzieć. To nie działa na minus tej książki. To właśnie robi za wielki plus, że każdą jedną z tych osób chcielibyście potrząsnąć, nikomu nie kibicujecie, jednocześnie utożsamiacie się z tym uczuciem tego niepokoju, więc chcecie, żeby było im dobrze i bezpiecznie, ale nie wiecie, jak im pomóc i nie do końca rozumiecie, co się tam odwala przez to, kto jest zły, kto jest dobry. A to, co w sumie najbardziej mnie zaskoczyło, to jest zakończenie. Nie dlatego, że nie wiem, nie mogłam odkryć plot twistu i jestem w szoku, tylko dlatego, że nigdy w życiu się nie spotkałam z takim zakończeniem thrilleru. Powiem tyle. Jest to naprawdę fantastyczna książka i objęłam ją tym matronatem z wielką radością. Przechodząc smoothly do innej kategorii, książka ta już nie jest kryminałem, ale jest również moim patronatem.
Wszystkie twoje winy Mai Kołodziejczyk. To jest druga część, bo pierwsza część to są Wszystkie twoje ślady. Swoją drogą, Boże, ta okładka. Ale to są młodzieżówki. No, młodzieżówki takie 17+, no bo są tam sceny, wiadomo jakie, nie? Ale generalnie to są lekkie książki i nawet sceny zbliżeń są takie tak opisane ze smakiem. Nie są takie bardzo szczegółowe, tylko są takie okej. Więc jeśli ktoś nie lubi tego, to i tak może sobie przeczytać te książki. Literatura queer, lata 80., grupka przyjaciół. Tak, to jest ten vibe. Jest również zagadka. Mamy razem z głównym bohaterem poszukujemy jego siostry. To jest dosyć skomplikowane. Oni zostali rozdzieleni po wypadku, trafili do domu dziecka, potem do innych rodzin, no i urwał im się kontakt. Nieważne, to sobie zobaczycie, jak przeczytacie. No i w każdym razie próbujemy tą siostrę razem z Adamem odnaleźć, a zamiast tego odnajdujemy grupkę przyjaciół. Yeah. Znaczy może siostrę też odnajdujemy, no nie wiem, no nie będę wam spoilerować, tak? To jest dla mnie szczególnie ważna seria jeszcze z jednego powodu, który nie ma zbyt wiele wspólnego z książkami, ale Maja Kołodziejczyk, autorka, to jest jedna z moich ulubionych osób na świecie w tym momencie. I nie wypowiadam się pozytywnie o jej książkach dlatego, że ją lubię prywatnie i mogę wam to udowodnić w taki sposób, że ja ją poznałam dlatego, że zaczęłam współpracować z wydawnictwem przy promocji pierwszej części Śladów, które pokochałam tak bardzo, że przy drugiej zaproponowano mi patronat. Uwielbiam pióro Mai. I dla mnie to jest bardzo wyjątkowa sprawa, kiedy mogę ze szczerym sercem polecić książki kogoś, kogo naprawdę lubię. To jest takie przyjemne z pożytecznym. I Maja ma jeszcze jedną książkę, Nie jestem jak ojciec, która zostanie wydana w wydawnictwie KDW. I to jest coś, na co nie mogę się doczekać najbardziej, bo ja ją zaczęłam czytać, jak jeszcze była na Wattpadzie, dotarłam tak mniej więcej do połowy i to jest klimat, który ja lubię najbardziej w książkach, czyli bieda, dużo takiej patologii, która ma wpływ na to, jak bohater się dalej rozwija, jakie będzie podejmował decyzje życiowe i tak dalej. Wow! Poza tym Maja ma dosyć dużą wiedzę na temat Stanów Zjednoczonych, więc kiedy jej książki są osadzone za granicą, no to faktycznie czujecie ten klimat, czujecie to, o czym ona pisze, czujecie, że ona ma wiedzę. No będę musiała trochę poczekać, żeby dokończyć czytać Ojca, ale czekam. I w ogóle mam zabawną anegdotkę na ten temat. Jeśli wydajecie książki, jeśli jesteście autorami, to raczej musicie każdą propozycję rozsyłać do wydawnictw, no i czekać na odpowiedź. I jak my sobie tak z Mają rozmawiałyśmy na temat planów wydawniczych, to ja jej kiedyś powiedziałam, dawno temu, że ja mam takie przeczucie, że Ojca to wyda KDW. Po prostu mam takie przeczucie. Wtedy nawet jeszcze nie zaczęłam czytać tej książki. A Maja wtedy jeszcze nawet im tej książki nie wysłała. A jednak parę miesięcy później wysłała i I dzieje się. Więc jeśli ktoś chce jeszcze jakieś rady od wróżki Zochy, to zostawcie łapkę w górę. A Maja, jeśli to oglądasz, wiem, że oglądasz, to nie mogę się doczekać, aż postawię następne twoje książki na półce. Harry Potter. Harry'ego Pottera nie może zabraknąć w tym zestawieniu, bo Harry Potter to jest seria, która w ogóle ukształtowała moją pozycję w internecie. To, że ja tutaj teraz jestem, to jest tylko i wyłącznie zasługa Harry'ego Pottera. Trzymam w rękach książkę, którą ostatnio dostałam od wydawnictwa Znak, dlatego że moja seria Harry Potter jest tam na całej półce z pierdolnikiem tam. Więc nie, musimy trzymać w rękach coś innego. Swoją drogą to jest bardzo ciekawe, bo to opowiada o filozofii w Hogwarcie. O filozofii w Harrym Potterze, jak różne filozofie pasują do tego, co tam mamy w tej serii. Jeśli mnie oglądacie dłużej, to wiecie, że ja z fantastyką to jestem tak mech. Jak zacznę czytać, to się pewnie wkręcę, ale żeby zacząć czytać, to się trochę muszę zmusić. No więc wiedziałam, czym jest Harry Potter całe życie. No ciężko byłoby nie wiedzieć, ale nie za bardzo znałam. Obejrzałam 3 filmy w dzieciństwie i się ich bałam i crushowałam Olivera Wooda. Wood. I tyle. Dopiero kiedy był taki czas, 4 lata temu, kiedy się siedziało w domu i się nudziło, no to poprosiłam moją kuzynkę, żeby mi pożyczyła te książki, bo ona jest fanką wielką i przepadłam dla nich. I jak już wszystkich wkurzałam znajomych, rozmawiając o tej serii i nadal mi było mało, to zaczęłam o niej nagrywać na TikToku i szukać sobie Potterheads, tym bardziej, że to był ten moment, kiedy zaczął się DracoTok, więc troszeczkę się wstrzeliłam tą fascynacją w moment tego największego poruszenia na TikToku. No i jestem bardzo wdzięczna, bo teraz mogę sobie siedzieć i gadać o książkach, dlatego że wy chcecie to oglądać, a trafiliście na mnie pewnie w większości właśnie przez Harry'ego Pottera. To jest cudowne. Nawet mam dziarę związaną z Harrym Potterem. Ach, poza, w której nigdy nie spodziewałam się być na YouTubie. Ciągle zapominam, że mogę po prostu wstawić zdjęcie. Ja pierdzielę. Fun fact, jak sobie zrobiłam tę dziarę, to jest omen śmierci, co nie? I jak sobie ją zrobiłam, to dużo osób mi pisało w komentarzach, haha, żebyś sobie jej nie wywróżyła. Mówię, proszę mi nie życzyć śmierci. Ja mam dopiero 25 lat. Dzisiaj. Nie wiem, czy zauważyliście, że to jest film urodzinowy. Siedmiu mężów Evelyn Hugo. Nie mogę nie wspomnieć o tej książce. Jest dla mnie niesamowicie ważna i to z takiego względu, że ja bardzo, bardzo długo byłam zamknięta tylko i wyłącznie na kryminały i thrillery. Lubiłam czytać zawsze, ale zawsze obracałam się w tych książkach z jakimiś malutkimi wyjątkami. A Siedmiu mężów Evelyn Hugo to jest pierwsza książka, którą przeczytałam, po której jak ją skończyłam, to myślę sobie, wow, zakładam Book Media. Tak jakby przechodzę na content książkowy, zrobiła na mnie tak piorunujące wrażenie. Chociaż z książką tej autorki mam taki love-hate relationship. Zrobię kiedyś film, jak przeczytam jeszcze dwie jej książki, które czekają na półce na swoją kolej.
Bo ona pisze bardzo specyficznie. Pisze o tematach, które mnie interesują, ale jej styl jest taki trochę dziwny. Tak jakby przekonuje nas, że mówi o prawdziwych ludziach, a tych ludzi nie ma i w taki sposób opisowy bardzo. Nie mogę się wczuć tak, jakbym przeżywała te wydarzenia, tylko tak jakby ktoś mi o nich opowiadał bardzo, bardzo długą historię. Ale to jest świetne. Dużo daje też ten plot twist, który niestety już jest... To jest taki plot twist, który właśnie fajnie jest nie wiedzieć, że nadchodzi. To jest jeden z tych takich, które myślę, że mają duży wpływ na to, jak odbieracie tę książkę, ale niestety ten plot twist jest dosyć... Nie jest zbyt dużą tajemnicą na TikToku, wszyscy o tym mówią. Nie chcę psuć atmosfery, kiedy zbliżamy się do końca, ale muszę w tym filmie o tym wspomnieć. Nie bez powodu, dlatego że jeśli jesteście fanami Friends, to na pewno wiecie, że Matthew Perry zmarł 28 października. I not to make this about me, ale ja mam urodziny 27 października i pierwsza rzecz po przebudzeniu rano następnego dnia po moich urodzinach, jaką zobaczyłam, to właśnie informacja o jego śmierci. I zaczęłam dzień od pisania artykułu na ten temat, nie? I to jest w ogóle bardzo bolesne doświadczenie, kiedy jesteś dziennikarką i musisz napisać informacyjny artykuł na temat czegoś, co faktycznie cię tak mega dotyka. W tym roku było tak z Liamem Payne'em. Swoją drogą też w październiku, nie? Ale to nigdy w życiu nie dotknęła mnie tak śmierć żadnego celebryty. I tym bardziej, kiedy czytacie tę książkę już po jego śmierci, a on tam opisuje tę swoją batalię ze wszystkimi uzależnieniami. I ta książka to jest trochę taki hołd dla powrotu do zdrowia. I w tej książce bardzo często poruszany jest temat tego, jak on się cieszy, że uniknął śmierci. Przeczytam wam pierwsze dwa akapity, jak się ta cała książka rozpoczyna. Cześć, mam na imię Matthew, chociaż być może znacie mnie pod innym imieniem. Przyjaciele mówią na mnie Mati. Powinienem już nie żyć. Jeśli chcecie, możecie spojrzeć na to, co tu przeczytacie, jak na wiadomość z zaświatów, z moich zaświatów. Przypominam, że to jest książka wydana, kiedy jeszcze żył i już pisał w taki sposób, więc czytając to wszystko po jego śmierci, to jest podwójnie bolesne. Więc ta książka musiała się tutaj znaleźć, mimo że to jest akurat przykry segment, no to jest ważna, jest po prostu bardzo ważna. Teraz książka, którą bez wahania nazywam moją ulubioną książką na świecie, chociaż to jest ciężki zwrot, to jest ciężkie wybrać jedną ulubioną, no bo jest tyle różnych, wiecie, rodzajów literackich, ale nie, jedna jedyna, gdybym miała powiedzieć, to zawsze powiem Młody Mungo. O mój Boże! Ja kupiłam tę książkę dlatego, że napisałam książkę, nie Mic, coś innego napisałam i no kiedyś tam, jak to książkara, scrolluję sobie Empik i wpadłam na tę okładkę, która jest swoją drogą bardzo przyciągająca, bardzo przyciąga wzrok i zaczęłam czytać opis i mówię, o mój Boże, ja chyba przez przypadek popełniłam plagiat, bo ten opis bardzo mi, no plagiat to jest może duże słowo, po prostu bardzo mi przypomniał opis tej książki to, co ja napisałam i mówię, o Jezu, ja to muszę przeczytać, żeby zobaczyć, czy, bo ja już byłam na etapie rozesłania propozycji wydawniczych, nie? I mówię, muszę to szybko przeczytać, żeby w razie czego to coś zmienić. Ja w ogóle mam taki irracjonalny lęk, że przez przypadek nieświadomie złamię prawo i bardzo się boję, że tak się kiedyś stanie z czymś z twórczości. Mam nadzieję, że nie. No ale w każdym razie przeczytałam tę książkę. Oczywiście nie ma nic wspólnego to z tym, co ja napisałam, ale to jest... Boże, jaka to jest przygoda! Ja pierdzielę. Ja nie wiem, jak w ogóle o tym mówić. Wszystko jest tutaj, co lubię najbardziej. To znaczy ogrom cierpienia. To brzmi źle, ale no niektórzy mają takie preferencje, lubią czytać o różnych takich trudach bohaterów. Ja należę do takich osób. To jest książka opowiadająca o takiej naprawdę patologii, o młodym chłopaku, który zakochuje się w innym młodym chłopaku, ale oni nie mogą być ze sobą, bo jeden z nich jest protestantem, jeden z nich jest katolikiem. I tam się robią takie trochę gangi, to znaczy brat tego tytułowego młodego Munga jest strasznym takim gangusem. Ja to mówię moimi słowami, ale bardzo upraszczam. On bije Munga, on się nad nim znęca, on jest okropny dla niego. Jest też właśnie w takiej zorganizowanej grupce, która popełnia różne przestępstwa i nie ma szans, żeby ten jego brat się dowiedział o tym, że Mungo i James coś tam ze sobą kręcą, nie? Mungowi się przytrafiają straszne rzeczy. Jego relacja ze swoją matką jest też bardzo ciekawa, bolesna, no ale ciekawa. No i jeszcze się coś dzieje. Pewien jeszcze jeden rodzaj przemocy, którego tutaj nie spotkałam w tej książce. Jest ogrom cierpienia, ale to jest tak dobra lektura. Nie wiem, jak mam mówić, żeby was zachęcić do przeczytania jej. Jeśli miałabym komuś wcisnąć jedną książkę na całym świecie, to bym wciskała tą. Coś niesamowitego. Hit nad hitami. No i co? Zamykam ten film wspominając o ostatniej książce, o której nie mogę nie wspomnieć, jeśli mówię o książkach, które miały jakiś wpływ na moje życie, tak? Miles in the Sky, mój debiut literacki. Teraz w momencie, kiedy publikuję ten film, dosłownie zaraz jest premiera drugiej i ostatniej części Miles Away from the Sky. Zostawiam w opisie link do Empiku. Niesamowite uczucie. Nie dość, że zobaczyć swoją książkę na półkach Empiku, to jeszcze widzieć osoby w mediach postujące na ten temat, a najlepsze na świecie to jest spotykanie czytelników na żywo. O Jezu, no spełnienie marzeń. Nie wiem, czy wiecie, jeśli ktoś mnie obserwuje na Instagramie, to wiecie, że podpisałam kolejną umowę wydawniczą z wydawnictwem Hardym. Jestem niesamowicie podekscytowana, co przyniesie następny rok. Myślę, że to będzie fajna przygoda.
I tyle. Nie mogę nic mówić dalej o planach wydawniczych, ale wydawanie książek to jest moje największe marzenie. To, żeby mieć czytelników, którzy chcą posłuchać, jakie historie mam do opowiedzenia. To jest 18+, nie dla każdego. To jest o patologii, ale w taki sposób rozrywkowy, więc zdecydowanie nie dla każdego. Ale dzięki za spełnianie moich marzeń. W momencie, w którym wy to oglądacie, pewnie już jem torta z moją bestii, więc jeśli już zdmuchnęłam świeczki, to na pewno życzę sobie tego właśnie, żeby w dalszym ciągu rozwijała się ta droga pisarska. Dzięki! Fajnie było.